Ja przedstawiłem stanowisko klubu, panie burmistrzu, odnośnie tej pańskiej uchwały i również na komisji, i później w oświadczeniu wydałem. Także my nie chcemy to panu blokować. Jeżeli faktycznie pan ma takie...
Czyli jesteście za?
Nie, no jesteśmy za tym, że ja napisałem stanowisko, było w dzienniku, było wszędzie, na forach.
A to jesteście za tą uchwałą czy przeciw?
Nie, my nie chcemy panu w niczym przeszkadzać. Jeżeli pan może sobie tak prowadzić, niech pan prowadza, my przyklaskujemy sytuacji, wiemy, że to pana sukces i okej. No i tak, takie
Nie, ale ja się pytam, czy pan i klub pański jest za przyjęciem tej uchwały, czy przeciw?
My powiedzieliśmy, że nie będziemy.
Przedmiotem obrad Rady jest uchwała, no.
Tak, ale tam w oświadczeniu jest wyraźnie napisane, panie burmistrzu, że my nie będziemy przeszkadzać, ponieważ pan wcześniej na stronie urzędu dał, że w tym momencie już nie potrzebuje pan zgody rady i tak dalej. To ja wydałem oświadczenie, że okej, my nie przeszkadzamy, przyklaskujemy panu, działaj pan, przenieś pan sobie zarządzeniem, jakie pan ma możliwości i nie chcemy panu w ogóle tam nic szprychy wkładać.
A, no rozumiem, no bo też, no wie pan, no ja byłem radnym dwie kadencje i mnie
Wierzę.
uczono, że artykuł 23 o samorządzie gminnym mówi, że radny
Wierzę, kurczę.
ma obowiązek być na sesji.
No ja jestem zajęty.
Jest to nie przywilej, a obowiązek radnego i stąd
Ale ja wiem, panie burmistrzu, ja doskonale znam.
też jestem zdziwiony, że pańskiego klubu po prostu nie ma, nie przychodzicie państwo na sesję, nie pojawiacie się i nie mogą być podejmowane uchwały.
Nie, to nie na sesję, to jest, ja już panu powiedziałem, w stanowisku wyraźnie też napisałem jako przewodniczący i biorę za to odpowiedzialność i ją podtrzymałem. Moja sytuację swoją wyjaśniłem, bo raz, że nie byłem wtedy, bo nie mogłem, to fakt, bo przekazałem Stasiowi, a dzisiaj miałem sesję, która też była ważna i którą już miałem ustaloną od ponad 2 tygodni, nie z godziny na godzinę. To jest raz. My w dalszym ciągu, ja powiedziałem zresztą jednemu z kolegów, że gdyby coś było jeszcze dopisane do tej uchwały, jakaś nowa uchwała, to na pewno byśmy poszli, ale nie głosowalibyśmy ani zabierali panu głosu przy tej uchwale, które pan sobie już rozporządzeniem zrobił i wybór, i ten, i ładnie to panu poszło i nie chcemy po prostu przeszkadzać. Ja nie byłem, nie jestem przeciwko ścieżce, tylko w tamtym roku byłem, że to nie ten czas.
I terenów wiejskich, tam są 3 oświetlenia terenów wiejskich. To rozumiem, że pan osobiście jest za tą uchwałą.
Oczywiście ja się nie włączam, ale ja tego nie neguję. I tak powiedziałem, panie burmistrzu, powiedziałem, takie stanowisko również przedstawiłem na komisji, którą prowadziłem.
Okej, no to dziękuję panu za.
I dlatego nawet nie byłem ani przeciw, ani za, w ogóle nie głosowałem, ponieważ uznałem, że pan ten temat pięknie już załatwił i nie będę się panu w to...
Nie no, panie przewodniczący, ja chcę, żeby to był nasz wspólny sukces, pana, mój, wszystkich radnych Rady Miejskiej w Nowogardzie, ponad podziałami, tak jak pan zawsze apelował, żebyśmy razem rozmawiali, żebyśmy nie różnili się, żeby to po prostu był wspólny sukces.
Ale ja myślę, panie burmistrzu, tak. Okej, ale
I cieszę się, że pan osobiście jest za tą uchwałą.
ja jestem za wszystkim tym, co się dobre robi dla gminy. Może w ten sposób Ujmijmy to, nie wytykając teraz, czy to jest wasze, czy to pan wymyślił, czy to kto inny, czy tam.
Nie, to nasza wspólna samorządowa sprawa. To dla mieszkańców to jest.
Dla mnie to jest wspólna gmina i starajmy się robić to po ludzku i dobrze.